Najdroższy na rynku pojazd w tym momencie I S siedem. E, zmieniono mu battery rating, w tym momencie jest to osiem trzy. Wielu graczy, e, rozmawiając na temat e, pojazdów znajdujących się właśnie na rynku, które można kupić za Gaijin Coinsy, a tego pojazdu nie mają. Rozmowy z nimi odbywają się na tej zasadzie, czy że chciałbym mieć ten pojazd, czy e, szkoda, że go nie zrobiłem, zrobiłem, czy coś w tym stylu. Ja ogólnie go nie zrobiłem. Ja otrzymałem może nie tyle sam pojazd, co akurat tą kwotę, którą mogłem przeznaczyć wyłącznie na ten pojazd. Wtedy to był koszt, z tego co pamiętam, osiemdziesiąt Gaijin Coinsów i w taki sposób trafił do mojego hangaru. Zbyt wiele nim nie zagrałem, kilka pierwszych bitew z racji tego, że raczej preferuję bitwy pojazdami drugowojennymi i jeżeli chodzi o wyższe ery, no to raczej wyłącznie lotnictwo. No ale dobra, przełamałem się specjalnie dla celów, dla celu zrobienia tego filmu. Zobaczmy w ogóle, jak to sobie radzi i czy jeżeli ktoś przyniósłby wam walizkę gaijinów, opłacałoby się taki pojazd w ogóle e, zakupić, bądź ewentualnie odkładać, bo też taka jest możliwość dla tych, nazwijmy to, lepiej zorganizowanych, aby nawet taką kwotę odłożyć, czy warto w ogóle. Pojazd w teorii ma znakomite osiągi zarówno w poruszaniu się, jak i grubości pancerza, działo, szybkostrzelność, w zasadzie wszystko. Na pierwszy rzut oka I S siedem no to jest pojazd absolutnie O P i no i tyle. W zasadzie taka typowa esencja radzieckiego czy ruskiego bias. No ale rzeczywistość wygląda troszeczkę inaczej, bo ci z was, którzy grają na battle ratingu właśnie osiem trzy, wiedzą, jak rzuca. No i zobaczmy, jak w tym momencie sobie tym I S-em będzie można, czy można sobie radzić. Ja w sumie do, przed tą bitwą rozegrałem jeszcze dwie inne. Tutaj moment, bo chyba coś słyszałem, a przy okazji tutaj mały czat mi się nawiązał do jednego z nerwowych graczy.
E, nie wiem, czy zauważyliście, ale to ostatnio na europejskich, a zwłaszcza na amerykańskich serwerach e, mnóstwo ruskich. No ale o, wybaczcie, musiałem po prostu odpisać. No okej. Okay. Przed tym, tym czołgiem można było jeszcze coś zrobić. Tutaj minusem jego jest ten karabin zawieszony cholernie wysoko. No, on jest skuteczny do strzału zza osłony celów miękkich. Tutaj coś mamy. Ale na takich bardziej otwartych przestrzeniach, gdzie są małe elementy, za którymi można się schować, on raczej przeszkadza. Co my tu mamy? A mamy tutaj miśka. A, chyba mnie nie zaspotował. No to dobra, pierwszy kill. E, ogólnie celem moim jest e, dojechanie w miarę możliwości z, wraz z flankowaniem e, blisko respawnu, no bo ten czołg już nie jest na swoim, na tym battle, na tym battle ratingu, na którym można byłoby tak bezkarnie na wprost z respa na resp jechać. Nie jest to czołg szturmowy, takim, to, takim czołgu zrobię wam w przyszłości inny film, który również jest to czołg najdroższy, tyle że z innej nacji w ogóle mam w planie zrobić. A tu mamy rozmowę, jaka się toczy. No właśnie, najdroższe pojazdy z kilku tych, może powiedzmy, najbardziej popularnych nacji. Czyżby tam coś się działo? No, małe lagi. Helka. No zobaczymy, czy ten karabin się przyda. To będzie A H, trzeba się uwijać, albo coś podobnego do A H. Trzeba się uwijać, no bo jak go szybko nie trafię, a to jest pilot ogarnięty, no to wtedy może to się źle dla mnie skończyć. A jest. Trafiony. Rozwalony, ale nie przeze mnie. No dobra, jedziemy dalej. Tak. Także swego czasu o, ci, którzy mieli ten czołg w swoim hangarze czy w swoich zestawach, no dni, te, te fajne, e, dobre dni dla tych graczy już się skończyły. Teraz trzeba się więcej namęczyć, a ten pojazd nie jest aż tak świetny, ale zobaczymy. Pamiętajcie w ogóle, że to niezależnie jak ta bitwa tutaj poleci, to nie, nie każda bitwa wygląda tak samo. Są takie, na których Wyjeżdżasz, dostajesz gonga na same dzień dobry. O, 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 pięknie. A, dobra. No, to jest to, o czym mówiłem. E, szybko, szybkie akcje trzeba z kelkami robić, no bo ogarnięty pilot będzie w stanie odpalić jeszcze kilka rakiet. No i tak jak widzicie, ja tutaj jestem już nieźle ugotowany. A nasza drużyna nie w najciekawszej sytuacji. Tak więc e, mam nadzieję, że nie skupiłem na sobie większej uwagi. W innym wypadku, zanim się naprawię, chociaż już można, byłoby cienko. Dobra, jedziemy dalej. Ogólnie nie jadę na respa po to, żeby mieć jak najwięcej killi. Moją, moim celem jest zatrzymanie tych pojazdów, czy ewentualnie zwrócenie na siebie uwagi właśnie w taki sposób, aby zatrzymać jak najwięcej pojazdów, które w tym momencie będą atakowały ten środkowy punkt. O, kolejny kill. Ok. No i przy okazji zobaczymy, jak do takich akcji ten czołg się nadaje. Ale coś tu jeszcze tak, coś tam jeszcze jest. No ale teraz już prawdopodobieństwo spotkania przeciwnika będzie coraz większe. A, samoloty. Nasza obrona przeciwpowietrzna nie jest najskuteczniejsza w tym momencie. Coś tam słychać. No. Tak czy inaczej, e, po tych kilku bitwach teraz z rzędu, które rozegrałem, no niezależnie od tego, jak ta się zakończy, ja osobiście, gdybym miał te gaijiny w tym momencie najwyższe, najwyższa oferta kupna to jest, jak robię ten film, tysiąc pięćdziesiąt dwa gaijiny. Gdybym dostał ten tysiąc gaijinów, na pewno nie przeznaczyłbym go na ten pojazd. Gdybym go nie zrobił, pewnie bym żałował, bo sugerowałbym się tymi wszystkimi opiniami i gameplayami innych, którzy na temat tego konkretnego pojazdu robili, no bo on no dość fajnie wygląda, to trzeba przyznać. No a gameplaye tych, którzy go mają, wyglądają na absolutnie fantastyczne. Rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Co to tam? Mouse? No ale nie, nie, no to nie. Taki strzał to nie wyjdzie. Dobra, spróbuję podjechać trochę bliżej. E, I za taką kwotę Wolałbym kupić więcej zupełnie innych pojazdów, pojazdów, być może z tej samej nacji, które sprawiają, dają więcej fanu, no i przede wszystkim pozwalają na osiągnięcie znacznie lepszych rezultatów niż sam I S siedem. I S siedem to taki w tym momencie szpanerski pojazd, jeżeli chcecie komuś zaimponować, macie ten pojazd, no to na pewno tak będzie. Jak się nim wysypiecie, zwrócicie uwagę na siebie wszystkich, a już na pewno jeżeli ktoś was oznaczy i opisze, że to jest I S siedem, no to e, możecie się stać, albo raczej na pewno staniecie się celem priorytetowym, zresztą tak samo jak ten mouse, który gdzieś tam obok mnie się pałętał. Mamy kolejną helkę. No tutaj takie kręcenie bączków w tej wodzie niedaleko respa to jest igranie z ogniem. Ale i tak swoje już zrobiłem, tak więc w najgorszym wypadku. A będzie ponowne odrodzenie. Gdybym miał się odradzać ponownie, to raczej również nie wziąłbym tego I S A. Prawdopodobnie jakiś samolot. No, trochę mi tutaj ten, ta helka przeszkadza. No ale zbliżam się do respa. Nasi biorą ostatni punkt, tak więc w tym momencie chodzi o to, aby zamknąć wszystkich na respie. Mam nadzieję, że nie wyrwie się nikt tutaj z naszej drużyny, aby za wszelką cenę nawalić jak najwięcej killów i nie wjedzie do czerwonej strefy, bo to się zawsze źle kończy. No, zobaczmy. Jeszcze jedna górka. Za chwilę już powinno być widać, co tam się chowa. No i w tym momencie to już jest chyba, no to w sumie jest pozamiatane. O, mamy tutaj coś. Eee, małego ruska. No i w zasadzie, jeżeli chodzi o prioryte, priorytetowe cele, no to ja właśnie takim celem powinienem się stać. Z racji tego, że I S siedem w okolicach respa, jeżeli już uda się nim dojechać, jeszcze raz, to jest masakrator. Tak widzieliście, pocisk mimo opóźnienia zapalnika trafił po drodze w murek, ale eksplodował dopiero w celu. Dobra, no i kolejny kill, to już jest w zasadzie pozamiatane. Świetny rezultat, ale tak jak mówiłem, o, tu nie zdążę chyba przeładować, tak jest. E, na sam koniec jeszcze buła. E, Takich bitew z takimi rezultatami wielu nie będzie. Ten czołg nie jest, nie, no nie pozwala na to. Może inaczej, czołg może i by pozwalał, ale to jak rzuca, a rzuca osiem trzy z pewnością wiecie to lepiej ode mnie, najczęściej właśnie na dziewięć trzy i nie jest to jak na niższych erach, gdzie kiedy jesteśmy down tierem, oznacza to, że ci z up tiera z reguły no, mieli gorsze dni i nie wykaz- albo w ogóle umiejętnościami się nie wykazują żadnymi i te zwycięstwa nie są takie trudne. W tym wypadku jest to w zasadzie ustalone z góry, będzie dziewięć trzy, małe prawdopodobieństwo, że będzie wyrównany battle rating, albo będziemy na samej topce, a to z reguły oznacza wpierdol. Na dzisiaj to wszystko, bawcie się dobrze, niezależnie czy macie tego Isa, czy nie. Cześć!